Pogodna, nigdzie nie powinno padać, ale będzie dosyć chłodno, bo termometry wskażą od 5 stopni w Zakopanem, 10 stopni w centrum i najcieplej będzie na północnym zachodzie, tutaj do 14 stopni. A jutro w ciągu dnia w całej Polsce piękna pogoda, bezchmurne niebo wręcz w centralnej, wschodniej oraz południowej części naszego kraju i naprawdę będzie bardzo ciepło, bo na termometrach od
Sponsorem programu jest producent suplementu diety Insulan. Insulan na regulację poziomu cukru we krwi. Sponsorem programu jest operator sieci A2 Mobile.
Kiepski świecie, kiepskie sprawy, marne życie i zabawy. Są codzienne awantury, nie ma dnia bez ostrej rury. Pa, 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 pa. To jest właśnie kiepski świat. Pa, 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 pa.
Ferdek?
Co?
Śpisz?
To śpię właśnie.
No, bo ja się chciałam o coś zapytać.
No co?
Do Średniaku byłeś?
A nie, że byłem, ale kolejka była straszna, tak. Późno.
No to kiedy pójdziesz?
W najbliższym czasie pójdę.
No, w najbliższym czasie, to znaczy dokładnie kiedy, uściślij.
A co my dzisiaj mamy, którego mamy?
Czwartek, 11.
To jutro jest piątek, a po piątku jest sobota, a piątek zły początek, a i jak piątek, a potem sobota, to długo po co takie rozpoczynanie robocze? To jutro nie pójdę, to nie.
No to możesz pójść w poniedziałek.
W poniedziałek nie mogę, bo jest święto, bo jest Matki Boskiej Zielnej przecież.
Matki Boskiej Zielna jest we wtorek, bo jest 15. Także w poniedziałek spokojnie możesz pójść.
No ale w poniedziałek jest Wigilia Matki Boskiej Zielnej, to trzeba się wyciszyć, trzeba przemyśleć swoje życie i tak dalej, no.
Wiesz co, Ferdek, ja muszę ci coś powiedzieć tak szczerze, tak szczerze od serca, jak ja ci chyba jeszcze nigdy w życiu nie powiedziałam.
No.
Mnie się wydaje, że ty jesteś trochę upośledzony psychiatrycznie.
Jak psychiatrycznie?
No to znaczy umysłowo, no. Bo ty w związku z pracą nie podlegasz żadnej racjonalizacji od 30 lat.
Ale Halinka, bo w tym kraju jest straszne bezrobocie.
Nie, proszę cię, nie wymawiaj przy mnie tego słowa, bo ono w twoich ustach brzmi po prostu jak obelga skierowana pod moim adresem.
Ale Halinka, bo...
Ferdek, ale, żadne ale. Posłuchaj, ja nawet nie jestem na ciebie zła. Ja ci właściwie nawet trochę współczuję.